Nastał ten moment, gdy mogę powiedzieć to ostatni raz. Szczęść Boże, witajcie, siemaneczko. Wiem, to już ostatni odcinek naszych rekolekcyjnych rozważań. Czas leci bardzo szybko. Wbijajcie na nasze społecznościówki i poinformujcie nas, jak minęły Wam te wyjątkowe, bo przeżywane w czasie pandemii wielkopostne rekolekcje online. Startujemy z ostatnim odcinkiem. Przed chwilą mówiliśmy o wspólnocie. Wspólnocie, która potrzebuje nas, ale której potrzebujemy również my. Wspólnota to miejsce, w którym możemy otrzymać wsparcie, ale też tym wsparciem być dla innych. Wspólnota przygotowuje nas także do konkretnego działania, byśmy ewangelizowali, ale o tym za chwilę. Najpierw nasz ostatni superhero, jeden z najmłodszych błogosławionych Kościoła, młody geniusz informatyki, bardzo przyjazny. Ten młody Włoch ochrzcił świat cyfrowy. Boga zaprosił do internetu, internet do Kościoła, a jedno i drugie wykorzystał do robienia naprawdę fantastycznej i solidnej roboty ewangelizacyjnej. Był prawdziwym ewangelizatorem na miarę swoich czasów. Dziś może być przykładem dla nas, jak żyć i głosić Chrystusa w naszych środowiskach. Więcej o błogosławionym Carlo Acutisie znajdziecie tutaj. Dodam, że jest to jeden z najmłodszych świętych Kościoła. Przechodzimy do ostatniego tematu naszych rekolekcji.
We should go.
So cold.
Susan!
It's Aslan. What have they done? Aslan! But we saw the knife. The witch!
If the witch knew the true meaning of sacrifice, she might have interpreted the deep magic differently. That when a willing victim who has committed no treachery is killed in a traitor's stead, the stone table will crack, and even death itself would turn backwards.
We sent the news that you were dead. Peter and Edmund will have gone to war.
We have to help them.
We will, dear one, but not alone. Climb on my back. We have far to go, and little time to get there. And you may want to cover your ears.
Wybaczcie, ale nie mogłem się powstrzymać. Mój najwspanialszy, najukochańszy, naj, naj, najszy fragment opowieści z Narni. Normalnie kocham go. Myślę, że wiecie, do czego on nawiązuje. Zmartwychwstanie. Jezus ostatecznie pokonuje śmierć. To ogromna tajemnica, która jest zarazem fantastyczną wiadomością dla nas. Dlaczego? Bo to oznacza, że pomimo iż nam przyjdzie kiedyś umrzeć, to umrze tylko nasze ciało. I to tylko na chwilę, bo przyjdzie moment, kiedy wszyscy powstaniemy z martwych, a nasze ciała będą nowe, wspaniałe, uwielbione. Śmierci już nie będzie, a będzie nowe niebo i nowa ziemia. Chrystus po zmartwychwstaniu ukazał się Marii Magdalenie, później swoim uczniom. Wieść o nim rozchodziła się po wszystkich ludach i narodach. I rozchodzi się po dzień dzisiejszy. Jezusa wprawdzie nie ma z nami już cieleśnie, bo wstąpił do nieba, ale dostaliśmy od Niego obiecany dar, fantastyczny dar.
Duch Pocieszyciel, Duch Święty, to kolejny wielki dar, jaki otrzymujemy od Boga. Dar, który pomaga nam żyć, cieszyć się z tego życia, pomaga nam działać, funkcjonować, normalnie funkcjonować. Duch, którego musimy przyjąć, otworzyć się na Niego. W sakramencie bierzmowania otrzymujemy Jego dary. Dar rozumu, mądrości, pobożności, męstwa, bojaźni Bożej, dar umiejętności, dar rady. Ale On działa w nas nieustannie, nie tylko po bierzmowaniu. Wystarczą takie cztery postawy, które są potrzebne, aby otrzymać ducha. Po pierwsze, pragnąć, chcieć więcej, chcieć, aby On nas nieustannie napełniał. Po drugie, być otwartym na ducha, na przebaczenie innym, na jego działanie i natchnienia. Trzecia postawa to prosić, aby On przyszedł i działał, dać Mu swoje serce. I czwarta, wiedzieć, że Duch Święty jest darem danym nam za darmo, totalnie za darmo. Gdy już Go mamy, On napełnia nas radością, ale nie tylko. Duch Święty także nas posyła. Jak? O tym teraz trochę diakon Rafał.
Msza już powoli się kończy. Słyszymy słowa: niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Czynimy wtedy znak krzyża i przyjmujemy Boże błogosławieństwo. Ma ono nas umocnić w wyznawaniu wiary, w byciu dobrym chrześcijaninem, który w swoim życiu żyje tym, co usłyszał w czasie mszy, który żyje Chrystusem, którego przyjął do swojego serca. Ostatnie słowa, jakie słyszymy w czasie mszy, to idźcie w pokoju Chrystusa. Jesteśmy posłani. Pan Bóg nas wysyła, abyśmy dzielili się z innymi radością ze spotkania z żywym Bogiem. Każdy z nas może głosić Ewangelię Pana Jezusa, będąc grzecznym, posłusznym, uczynnym. Możemy pokazać innym, że wiara w Jezusa daje siłę, daje takiego porządnego kopa do działania, zwłaszcza jeżeli przychodzimy na mszę, aby karmić się Słowem Pana Boga i ciałem Chrystusa. Chrześcijanin to człowiek radosny, bo został wybrany przez Pana Boga i może w każdej chwili do Niego przyjść. Może z Nim rozmawiać i duchowo karmić się Jego Słowem i ciałem. Nie zostawiajmy tego tylko dla siebie. Pokazujmy tę radość innym swoim życiem.
Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Słuchajcie, teraz będzie trochę prywaty z mojej strony. Prywaty, bo ten cytat jest mi bardzo bliski. Gdy kleryk przyjmuje święcenia kapłańskie, czyli staje się księdzem, wybiera swoje motto, które umieszcza na obrazku prymicyjnym. O, takim właśnie obrazku. I te słowa Jezusa, które skierował do swoich uczniów, to słowa, które wypisałem na swoim obrazku. Posłanie z Ewangelią do innych, ale zarazem zapewnienie. Jezus jest z nami. Nawet gdy Go nie czujemy, On jest. Przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mega sztos. Wspominałem, że Duch Święty posyła nas, daje nam konkretną misję. Mamy ewangelizować, czyli nieść innym prawdę o Jezusie Chrystusie. Nie tylko mówić o Nim, czytać innym Ewangelię, ale niejako stać się żywą Ewangelią, czyli świadczyć o Jezusie swoim życiem. Gdy misjonarze wyjeżdżają w dalekie kraje, to nie wychodzą najpierw z krzyżem i Biblią, aby nawracać, ale pokazują innym swoje życie, że żyją blisko Jezusa i że są przy tym bardzo szczęśliwymi ludźmi. W ten sposób ewangelizują, w ten sposób pokazują innym Jezusa Chrystusa. Pewnie niejednokrotnie instalowaliście jakieś programy, czy to na waszych komputerach, czy też telefonach. Gdy coś instalujemy, to aby to dobrze działało, potrzeba nam 100%. Nawet gdyby coś zainstalowało się w 99% i brakowałoby tylko tego 1%, program nie będzie działał. Tak jest też z naszym życiem wiarą. Potrzebujemy działać w 100%, bo inaczej może wyskoczyć taki fatal error, czyli błąd krytyczny. W naszych rekolekcjach przedstawiliśmy Wam propozycję konkursu, grafiki ewangelizacyjnej, którą będzie można umieścić na maseczce przeciwwirusowej. To przykład tego, jak każdy z nas może zostać ewangelizatorem. Nosimy maseczki z różnymi znaczkami, metkami. Dlaczego by nie nosić takiej maseczki, chociażby z napisem Jezus Cię kocha? Nie wstydźmy się naszej wiary, ale idźmy do tych, którzy nie znają Chrystusa, albo znają Go w taki sposób, że mają bardzo zafałszowany Jego obraz w swoim sercu. Idźmy z radością, nieśmy innym Chrystusa, tego, który nas zbawia, który nas kocha, który troszczy się o nas i jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Chciałbym, aby swoim świadectwem podzielił się z wami Paweł. Paweł to chłopak, który... Albo nie będę nic mówił, niech sam powie o sobie więcej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Paweł. Chciałbym opowiedzieć Wam dzisiaj, jak Duch Święty posyła mnie do głoszenia Ewangelii. Wszystko, o czym dzisiaj opowiem, ma swoje źródło w doświadczeniu miłości Boga. Miłości Bożej doświadczam każdego dnia na wiele, wiele różnych sposobów, ale chciałbym powiedzieć o jednym bardzo szczególnym doświadczeniu w moim życiu. Przez wiele lat byłem człowiekiem bardzo zakompleksionym, bez poczucia własnej wartości, bez wiary w to, że jestem kimś, kogo można kochać. W pewnym momencie mojego życia, gdy sobie uświadomiłem to, ten stan mojego ducha, po jakimś czasie bardzo doświadczyłem miłości Boga jako tego, który kocha mnie bezwarunkowo. W księdze Izajasza, w 16 wersecie 49 rozdziału, Bóg mówi do mnie, do nas: oto wyryłem Cię na obu mych dłoniach. Doświadczenie Boga, który z miłości do mnie poszedł na krzyż, pozwoliło mi uwierzyć w to, że jestem kimś więcej niż moje wady, niż moje grzechy, moje upadki, niż to, w czym jestem nieperfekcyjny. Doświadczenie Boga, doświadczenie miłości Boga jest doświadczeniem, które zmienia perspektywę życia i które posyła do tego, które sprawia, że człowiek czuje się posłany do tego, by tym doświadczeniem się dzielić. Doświadczenie tej miłości jest również doświadczeniem tego, że w Chrystusie jest pełnia życia, że w Chrystusie mogę żyć w obfitości. I dlatego od jakiegoś czasu staram się głosić Chrystusa nie tylko w moim życiu, na co dzień, pokazując, że On jest tym, że Chrystus, Bóg jest tym, który daje mi szczęście, który pozwala mi żyć pięknie, szczęśliwie. Oprócz tego działam w internecie. Czasem napiszę coś na Facebooku, komentując z perspektywy młodego świeckiego katolika różne wydarzenia w społeczeństwie. Często wstawiam różne rzeczy na Instagrama, czy to udostępniając coś, czy wstawiając chociaż jakąś grafikę z cytatem z pisma, czy z innym wartościowym słowem.
Uważam, że w dzisiejszym świecie ogromną rolę mają świeccy. I dlatego staram się wrzucić coś raz na jakiś czas w te miejsca, gdzie dzisiaj wielu naszych rówieśników spędza godziny. Dlatego, że mam głębokie poczucie tego, że jeżeli coś wstawię, czy na Facebooka, czy na Instagrama, to to może być jedna z niewielu wartościowych treści, bożych treści, z którymi niektórzy się zetkną. I jestem głęboko przeświadczony o tym, że to może pomóc niektórym, choć trochę zbliżyć się do tego doświadczenia miłości, które odmieniło moje życie i które dało mi szczęście. I za to wszystko chwała Panu.
Jezus jest z nami, więc nie mamy się czego bać. On jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I to już koniec naszych rekolekcji. Chcę Wam bardzo podziękować, że dotrwaliście z nami aż do tego miejsca. Ufam, że choć trochę w innym świetle udało mi się pokazać Wam Jezusa, Kościół oraz naszą wiarę. Chcę Wam złożyć także życzenia, w sumie i Wam, ale też i sobie. Życzenia, aby nasze życie wróciło do normalności. Tej normalności, która wolna będzie od pandemii koronawirusa, ale także, a nawet bardziej tej normalności, która wynikać będzie z naszego nawrócenia i pójścia z radością za Jezusem. Zapraszam Was jeszcze raz, abyście wbijali na nasze społecznościówki i zostawili po sobie jakiś feedback. Trzymajcie się i ufam, że do zobaczenia w realu.